Cześć, cześć, dzień dobry. Jak jesteście gotowi na wspólny spacer, taki poranny, na nasz Power Walk? <clears throat> Jeśli tak, to zapraszam. Ruszamy? Fajnie. <clears throat> Moi drodzy, dla tych z Was, którzy dołączają do nas dzisiaj po raz pierwszy, pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Mateusz Kusznierewicz. Jestem sportowcem, żeglarzem, tak, to moja główna profesja. I od początku tego roku, dokładnie od 1 stycznia, chodzimy na spacery. O 6:15 wychodzimy codziennie. Ile już tych spacerów zrobiliśmy? 272. Wyobrażacie sobie? Codziennie, bez przerwy, bez żadnego dnia, który byśmy ominęli. I powiem Wam, że jestem zachwycony tym, co do tej pory nam wszystkim udało się osiągnąć i jaką rutynę, jaki nawyk w sobie zbudowaliśmy. Spacer to najprostsza rzecz, jaką możemy zrobić dla swojego zdrowia. Taka dobra rzecz. Szczególnie o poranku. Ja sam widzę olbrzymią różnicę, jaka u mnie nastąpiła, jaką poczułem w momencie, kiedy właśnie zacząłem chodzić na te spacery. Bo wcześniej, no powiedzmy, budziłem się rano, zmieniłem w ogóle swój rytm dnia. Zacząłem się kilka lat temu kłaść wcześniej spać i zacząłem wstawać najpierw o 6, teraz wstaję o 5:30 i poczułem niesamowity przepływ energii w ogóle i taką sprawczości, takiej efektywności, bo faktycznie rano bardzo dobrze się czuję, mój mózg działa świetnie i przez to, że wstaję wcześniej, czuję od razu, że już w tej pierwszej części dnia dużo więcej rzeczy robię, dzięki której jestem bardziej efektywny. Jak to Mark Holowesko w jednym z naszych powerwalków powiedział, który też tak wstaje wcześniej i wypycha dosyć dużo spraw już nad ranem, to on mówi, no, pozyskuję przewagę nad innymi, którzy akurat w tym momencie jeszcze sobie smacznie śpią, bo późno poszli spać. No i ja w pewnym sensie się z nim zgadzam. Właśnie to w ten sposób działa.
Dzisiaj spaceruję sobie po Sopocie, bo tutaj na co dzień mieszkam. Powiem Wam, jest całkiem rzeźko, ale nie bardzo zimno. Nawet nie założyłem kurtki. Czuję tak, że jest na pograniczu. Chyba 11 lub 12 stopni, ale przede wszystkim jest bardzo wilgotno. Całe szczęście wiatr się uspokoił, bo ostatnimi dniami bardzo tutaj wiało, a teraz jest już spokojnie. Więc myślę, że to w ogóle dobrze się poczuję od razu po tym spacerze. Wracając jeszcze do naszych power walków i częstotliwości. Sprawdziłem przed wyjściem na dzisiejszy spacer, który mamy dzisiaj dzień roku. I słuchajcie, jest 272 dzień roku. Czyli to jest nasz 272 Power Walk. Wow. Robi wrażenie, co? <laughs> Fajnie, cieszę się, jestem dumny i bardzo się cieszę, że chodzimy wszyscy razem. Stworzyliśmy taką fajną, myślę, że społeczność. Moi drodzy, wczoraj był fajny Power Walk poprowadzony przez Wojtka Herę, który na samym początku sprzedał nam dowcip. Tak naprawdę taką historię, do której później nawiązał w swoim Power Walku. Polecam Wam go posłuchać. Wojtek bardzo mądrze i ciekawie mówi. Ja tak pomyślałem, o, to ja idąc na fali tych kawałów, też Wam opowiem kawał, który wczoraj usłyszałem. Wydaje mi się całkiem niezły. I tutaj mam do Was pytanie. Czy wiecie, dlaczego bokserzy nie uprawiają seksu przed walką? Ponieważ nie przepadają za sobą. No, ja się uśmiałem mocno, zresztą nadal działa na mnie ten kawał, więc myślę, że to tak od poranku fajnie trochę humoru wprowadzić do naszego życia. W ogóle uważam, że dobrze mieć wśród swoich najbliższych, ale też i znajomych osoby, które trochę żartują, trochę mają więcej tego humoru niż inni. Co ciekawe, John Bertrand, którego też gościliśmy tutaj na jednym z naszych power walków, było to chyba w sierpniu, powiedział, że kiedy buduje zarówno w sporcie, jak i w biznesie mocne zespoły, swoje zespoły, to on zawsze dba o to, żeby przynajmniej jeden z członków tego zespołu był właśnie takim komikiem, takim żartownisiem. I no tak samo, nie wiem, nawiązanie do bajki Smerfów, prawda? Gdzie wśród tych Smerfów wszystkich też był ten żartowniś. Jak on się tam nazywał? No już nie pamiętam, ale sprawdzę. Ale tak mi przeszło przez myśl, że przecież to też tak było fajnie. Myślę, że dosyć dobrze pokazane.
No, moi drodzy, dzisiejszy Power Walk chciałbym tylko tak jakby zacząć ze mną razem, natomiast chciałbym Was zachęcić do tego, żebyście zajrzeli do archiwum naszych Power Walków, do wcześniejszych naszych, no można powiedzieć, do naszej biblioteki, do naszych nagrań, ponieważ tam jest dużo bardzo fajnych i ciekawych materiałów. Ja jestem w ogóle wielkim fanem utrwalania wiedzy przez czytanie, oglądanie, słuchanie dwa razy, a nawet często 3, 4 tych samych treści, bo one wtedy częściej zapadają w pamięć, utrwalają się. To tak jak budowanie nawyków, które teraz bardzo tutaj, myślę, że promujemy, mogę tak powiedzieć, w naszym projekcie, w naszej misji Power Walków. To też przecież to chodzi o to, że to nie tylko raz robimy i już wystarczy, tylko systematycznie dzień po dniu. I tak samo jest z utrwalaniem wiedzy. Ja sam złapałem się na tym, że posłuchałem czegoś ciekawego, a później mi to wylatuje z głowy. Ale kiedy zrobię to 2, 3, 4 razy, to jakoś tam się osadza w tych meandrach mojej pamięci. No i teraz pytanie, czy meandry to dobre określenie odnoszące się do mojej pamięci i tego twardego dysku, który gdzieś tutaj jest. No dobrze, do czego chciałbym Was odesłać? Wybrałem jeden Power Walk z naszego archiwum, z naszej biblioteki, które poprowadził Jarek Łojewski. Jarek Łojewski założył Fundację Dobra Porażka, organizuje Dzień Porażki co roku w październiku. Ten Dzień Porażki zbliża się, będzie 18 października tego roku, więc już całkiem niedługo. Jarek w końcu postanowił, że będzie to wydarzenie, konferencja zorganizowana online, więc niezależnie gdzie będziecie, możecie dołączyć. Polecam Wam. Ja byłem dwukrotnym prelegentem na Dniu Porażki i w tym roku też będę. W tym roku tematyka związana jest z dziećmi, z młodzieżą. Będzie ich dotyczyć. I mam bardzo fajną historię, tak naprawdę dwie, które połączę w jedną, które przedstawię podczas mojego wystąpienia. Takiego 30-40 minutowego, chyba dostałem 40 minut. Więc myślę, że będzie ciekawie. Zapraszam Was serdecznie, ale zapraszam Was serdecznie też do posłuchania, nawet teraz, nawet dzisiaj, Powerwalka Jarka Łojewskiego, który <clears throat> w tym oto Powerwalku mówi o trzech aspektach uczenia się na porażkach. Pierwszy, zapisałem sobie tutaj ściągawkę, żeby niczego nie pominąć. Pierwszy aspekt dotyczy zdarzenia. Jarek tłumaczy, że to nie ma co tutaj za bardzo się zastanawiać. Porażka to jest zdarzenie. Nie da się tego zdarzenia już cofnąć. Natomiast czy to znaczy, że nie można nic z tym dalej zrobić? Nie będę dalej spoilerował. Posłuchajcie, co Jarek mówi na ten temat. Drugi aspekt porażki to, co się dzieje w głowie tuż po porażce. W naszej głowie, w czyjejś głowie. To też jest bardzo ciekawe i Jarek super to tłumaczy. I trzeci aspekt to jest umiejętność wyciągania lekcji na przyszłość. I to, powiem, zrobiło na mnie wrażenie, szczególnie to, co Jarek powiedział w tym temacie. To było naprawdę coś bardzo inspirującego, szczególnie przy pracy zespołowej w firmach. I myślę, że tu można wiele z tego wyciągnąć. Więc zachęcam Was serdecznie do tego, żeby zajrzeć do naszego archiwum, także najlepiej do posłuchania właśnie tego Powerwalka. Link do tego Powerwalka umieściliśmy w opisie tego dzisiejszego Powerwalka, żebyście mieli łatwość dotarcia do niego. No i miłego słuchania i chodzenia. Zachęcam Was do tego, żebyście byli z nami na tych Powerwalkach nie siedząc, nie będąc w domu, tylko po prostu załóżcie buty, bluzę, kurtkę, niezależnie gdzie jesteście, wychodźcie sobie na te 15-20 minut na spacer. Ja już dzisiaj minąłem co najmniej 30 osób, które gdzieś idą, albo z psami, tak jak tamta dziewczyna, albo do pracy, być może. Bo widziałem taką grupę osób, która szła, pomimo że dzisiaj sobota, to chyba do pracy, więc, no, ale niezależnie od tego, dobrze zacząć dzień od spaceru. To tylko 15 minut, come on. A robi niesamowitą różnicę. No, więc ja już powoli kończę. Zaraz sobie posłucham Powerwalka z naszego archiwum, do czego też Was serdecznie zachęcam. Miłego dnia Wam życzę. Zapraszam Was też od razu na jutrzejszy Power Walk, którym wystąpimy razem z Kamilem Kozieł. Będzie to bardzo ciekawa rozmowa, taka w sam raz na weekend, w sam raz na niedzielę, ale to dopiero jutro. A dzisiaj wiecie, co macie robić i co możecie robić. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Cześć, pa, pa.